Siemanko, ja jestem Norbix. Dzisiaj sobie omówimy parę spraw. Na początku, pierwszy, znaczy pierwszą sprawą jest to, że y, będę nagrywał z takich gier jak Battlefield Bad Company dwa, y, może Call of Duty Black Ops jeden, na pewno będę nagrywał Far Cry trzy oraz będę nagrywał Burnout Paradise, a może nawet Need for Speed Most Wanted dwa tysiące dwanaście. No a drugą rzeczą to jest to, że no po prostu może będę z kimś nagrywał albo sam. To zależy od no od no od jaszczura. Dam tutaj linki do kanałów. Może na przykład subniecie go, lajkniecie, on będzie bardzo wdzięczny. Jest to bardzo fajny ziomek i bym chciał z nim nagrać sobie taką seryjkę jak Battlefield Heroes, tam cztery odcineczki, pięć. I to było z Battlefield Heroes tyle. Następną sprawą, którą bym się chciał zająć, to jest um, Battlefield Bad Company lub y, Far Cry trzy. To zależy też od, od komentarzy, z czego byście chcieli. Ponieważ Battlefield Bad Company dwa y, mi bardzo dobrze chodzi, bez żadnych ścinek, bez niczego. Y, a mam komputerek ponad cztery lata. No właśnie, więc y, następną rzeczą, co ja bym chciał jeszcze to powiedzieć, to założę sobie, znaczy mam już prywatną pocztę, którą możecie pisać do mnie różne wiadomości. Ja na, na pewno odpiszę, bo zaglądam tam co dzień. Y, oczywiście moja poczta będzie podana w opisie y, tutaj na dole. Y, co jeszcze mogę powiedzieć? No będę sobie nagrywał z pasji, ponieważ zawsze chciałem sobie nagrać coś, ale no po prostu yy, no nie chciało mi się i nie miałem do tego zbytnio czasu. O. Teraz tak szkoła, yy, no i a, te filmiki będą pojawiać się w yy, poniedziałki, w, w piątki na pewno, w soboty oraz w niedzielę. Yy, a może i nawet w środę i piąt-, i czwartki, to się zobaczy. Bo, bo będę tak starał się z po tym głosowaniu, na przykład jak będzie Battlefield i Far Cry i no Black Ops, to będzie tak. Battlefield, jeden odcineczek, tam dziesięciominutowy.
E, Far Cry też dziesięcio piętnasto może minutowy. Call of Duty też dziesięcio piętnastominutowy i to by mi zajęło jakieś, no, pół godzinki, nawet nie, no dobra, już licz tam czterdzieści minut. E, więc no to by było chyba na tyle z tej strony, więc e, trzymajcie się. E, no i dajcie łapkę w górę, jeżeli się e, będzie, jeżeli chcecie ze mną być na bieżąco, a znaczy subnijcie, jeżeli chcecie być ze mną na bieżąco. Więc y, ja jestem Norbix i pozdrawiam was serdecznie. Siemanko, trzymajcie się, cześć.